W najbliższą niedzielę młodzi piłkarze rywalizować będą w ogólnopolskim turnieju piłkarskim U11 CityZen Cup 2012. W zawodach udział weźmie 10 drużyn. Co je czeka? O tym rozmawiałam dziś z prezesem klubu sportowego Koziołek i organizatorem zawodów Łukaszem Bigusem. Zachęcam do obejrzenia rozmowy. CityZen Cup to jest turniej przeznaczony dla dzieci do 11 roku życia. Wystąpi w nim 10 zespołów, tak? To są zespoły nie tylko z Poznania.
To są zespoły, które zaprosiliśmy już kilka miesięcy temu. Mamy zazwyczaj system, w którym publikujemy turnieje organizowane przez nasz klub i czekamy na zgłoszenia. Tym razem zespołów chętnych do gry z nami było dużo więcej niż wolnych miejsc. Wybraliśmy 10 i rzeczywiście są to zespoły z Wielkopolski i również kilka z innych województw.
My zaraz zobaczymy, jakie to są zespoły, to może kilka słów o nich. To jest taka w tej kategorii wiekowej czołówka?
Myślę, że futbolowo to nie jest czołówka sportowo, że tak powiem, dlatego że staraliśmy się, żeby to były zespoły nie tylko najlepsze pod tym właśnie względem, ale również zespoły, z którymi przyjemnie się rywalizuje. Mamy z tymi zespołami doświadczenia z poprzednich imprez i to było główne kryterium. Chcieliśmy, żeby przyjechały zespoły, które z uśmiechem na twarzy przyjadą i będą grały na tym turnieju. Jest oczywiście kilka silnych zespołów, bo jak widać jest i Lech Poznań, i jest Gawia Choszczno, dosyć silny zespół, i jest Akademia Piłkarska Ostrów Wielkopolski. To są drużyny przodujące w tej chwili, ale tak jak mówię, nie było to głównym kryterium przy przyznawaniu tych miejsc w naszej imprezie.
Wiem, że dla tych zespołów, które będą uczestniczyły w turnieju, przygotowaliście ciekawy system rozgrywek. Jaki to jest system, na czym on dokładnie polega?
Za każdym razem, kiedy organizujemy turniej piłkarski dla dzieciaków, chcemy, żeby nie było presji przy konkretnych pojedynkach. Tak jest, kiedy jest to system pucharowy, czyli kiedy jest to finał, półfinał, karne, stresujące dla dzieciaków. Dzieciaki mają grać w piłkę. I tak też zrobiliśmy tutaj.
Mają się tym bawić.
Mają się tym bawić, dokładnie tak. Tutaj zrobiliśmy system, w którym zespoły grają w dwóch grupach, każdy z każdym, i za chwilę grają tym samym systemem, przy czym kojarzymy zespoły lepsze w Lidze Mistrzów i zespoły słabsze w Lidze Europejskiej. Bardzo ważne jest to, że zespoły walczą z drużynami o podobnym potencjale. Szkoleniowo jest to dla nich bardzo dobre. Inna sprawa, że dla takich młodych zawodników frajdą jest, kiedy oni rywalizują właśnie w Lidze Mistrzów czy Lidze Europejskiej. Dodatkowym aspektem czy plusem tego systemu jest fakt, że i zespoły najsilniejsze, i zespoły najsłabsze rozgrywają taką samą liczbę spotkań.
Bardzo często spotykamy się, że drużyny słabsze eliminowane są po pierwszej fazie rozgrywek, mniej grają tych spotkań, a przecież to ci zawodnicy potrzebują więcej tej gry.
Mniej grają.
Dlatego taki system wymyśliliśmy.
Czyli będziemy mieli dwóch zwycięzców, zwycięzcę Ligi Mistrzów i Ligi Europy. A ja jeszcze troszeczkę chciałam zapytać o poziom tych maluchów, bo tak jak mówimy, to są dzieci do 11 roku życia. To jest jeszcze ten etap, że cała drużyna biegnie tam, gdzie jest piłka, czy już tutaj zdaję sobie sprawę, że nie trzeba być cały czas przy piłce, żeby być ważnym ogniwem zespołu?
To już powoli jest ten okres, kiedy zawodnicy znają swoje miejsce na boisku i wiedzą, że nie trzeba być tam, gdzie jest piłka, żeby ją w rezultacie zdobyć i przeprowadzić akcję. Aczkolwiek my też nie staramy się, żeby ci zawodnicy już grali na swoich pozycjach. To nie są miniaturki dorosłych, które muszą stać na pozycji lewego obrońcy czy napastnika i tam są tylko przywiązani. Nie, to ma być zabawa, aczkolwiek tak jak mówię, no jest to już taki wiek, gdzie oni zaczynają rozumieć piłkę nożną na takim poziomie, jak my rozumiemy właśnie futbol.
To doping tym małym piłkarzom na pewno też się przyda. Gdzie, kiedy możemy przyjść, żeby trochę swoje gardło nadwyrężyć na tych meczach.
CityZen Cup odbędzie się w najbliższą niedzielę, czyli 29 stycznia i to jest hala AWF-u, hala CityZen właściwie, przy ulicy Droga Dębińska. Tamten turniej się odbywa od godziny 9. Finał planujemy około godziny 16.
To my oczywiście Państwa serdecznie na ten turniej zapraszamy. Bardzo dziękuję za rozmowę. A Państwa i moim gościem był organizator zawodów Łukasz Bigus.
Dziękuję bardzo.